No siema. Yy, słuchajcie, yy, wait. Chodzi o to, że po prostu mi ucięło. Mm. I no nie mogłem dograć tego jakby <laughs> wtedy, więc wrzucam pierwszą część jakby ym, yy, na YouTube'a już, a to to jest jakby dogranie, nie wiem. Yy, no i Jezu, ci, ja nie wierzę, ci już mają Jackie. Czekajcie, serio mają? Serio. Ale dobra. Eee, no to właśnie yy, wypadła mi Bea, wszystko fajnie. I będziemy sobie w sumie teraz na tym dokończeniu grać yy, po prostu showdowna. Jakby mi... No dobra, <laughs> nieważne już. Tak się na pewno nie stanie, bo może mi w sumie też uciąć i... Bo na przykład pamięci nie będę miała, ale mam dużo chyba <laughs> pamięci, więc... Kurczę, nie umieraj, Barley. No nie, Jezu. <laughs> Uważaj, ej. No tutaj będą słabe ten. Ojejku, jejku, jejku, dobra. Słabe, słaby poziom, bo wiecie. O nie, no serio, ból w krzaku, którego zabiłem. Okej, jakby... No właśnie o tym mówiłem, słaby poziom, bo te pucharki. A masz. <laughs> O, no i idealnie. Wszystkich pokonaliśmy z tym Barleyem. No i serio, to jest troszkę dziwne, <laughs> że właśnie w Brawl Stars jest dziwne to, że dobiera się do porandze, a moim zdaniem powinno się dobierać jakby kto ile ma pucharów, ale nieważne, zawsze jak dropnie się nową postać, to ma się troszkę łatwiej. Ale okej. Mm. Dobra. Skrzyneczki sobie rozwalamy. Mm. A no i napiszcie w komentarzach, jak się cieszycie, mm, że, że wróciłem do YouTube'a. I w ogóle to jest troszkę smutne, bo ja miałem, kiedyś miałem trzydzieści subskrypcji, a tak ogólnie to miałem dwadzieścia siedem, a teraz mam dwadzieścia jeden, bo nie nagrywałem przez ten długi czas i to jest takie smutne teraz. E, no, ale bywa. I te osoby, które, nie wiem, myślały, że już kończę z YouTube'em, bo w sumie praktycznie skończyłem z YouTube'em, ale teraz mi wróciła chęć iks de, no to możecie znowu <laughs> zasubskrybować. O, i wszystkich rozwaliłem. Auto atakując, nie no fajnie. Możecie znowu zasubskrybować, będzie mi bardzo miło, a wy będziecie dostawać powiadomienia o moich następnych filmach, więc no wiecie, zawsze warto. E, <laughs> <coughs> Kurczę. No i wiecie co? Zagramy sobie... Nie to. W sumie zabiorę zadymę i... Zabiorę B. <laughs> Czemu nie? Spróbuję zobaczyć, czy to jest dobra postać na zadymę. Ym, w ogóle ciekawe, bo na tym jest zadyma i ogólnie to jest bardziej chyba taki zadymowy update, nie wiem. I ciekawe, czy dodali jakieś ym, coś na zadymie innego, nowego. O, dobrze, strzelili. <laughs> Ja już myślałem, że nie strzelam. Ale okej. Jejku, jak te osoby mają Jackie od razu, no. Ja się czuję, jakbym grał z botami, szczerze. No. W sumie to sam jestem botem. <laughs> Jezu. Mm. O, aha, no fajnie. Fajnie sprawdziłem, yy, <laughs> czy jest jakieś inne strzelanie, czy coś. Ale dobra, jest gwiezdny żeton i właśnie yy, piszcie w komentarzach, czy zbierać ten opening, i, a jak tak, to ile tego. Yy, no wiecie, X D. Yy, jejku, to chyba jest głupie, że zabrałem Jackie na taką... Nie Jackie, jejku. B na taką mapę, ale... <laughs> Piper. Serio? Nie no fajnie, najpewniej gramy versus Bullowi. A nie, Jessie, Brock i Rico. Aha, to wszyscy biorą takie postacie. Oj, o dobra. O nie, ona ma bardzo mało H P. Ale dobra, teraz mogę raszować, bo mam mój atak mocny. I pyk. Rozwalony. No serio, to nie doleciało. Ale okej. Ja się uleczę i pyk, mam atak mocny. Co to Piper zrobiła? Idę na tą Jessie. Albo Rico z ultem, którego nie ubiję, bo ucieknie. Ale teraz go ubiję. No to będzie <laughs> chyba znowu win. O kurczę. Dobra, teraz uciekam, bo mam loa. Okej, już mogę raszować. Czemu nie? Jezu, nie zazdroszczę tamtym. A, bo ja chciałem tam strzelić, <laughs> a strzeliłem w Jessie, która sobie stała w miejscu. Nie no, fajnie. Kurczę, nie. O, kurczę, zginąłem. Miałem siedem gwiazdek, ale chyba to i tak wygramy, no bo... O, ładnie, Piper. O nie! Nie, dobra, dedam.
Albo nie. Jejku, no ale ona tym super atakiem, nie super atakiem, no ale tym mocnym atakiem, o. Ma taki damage, serio. dwa tysiące dwieście na... O kurczę, co ten Rico zrobił na pierwszym powerku, ale wiecie co? Dlatego, że to jest dokończenie, to to będzie krótkie. Oj! Serio. No ładnie ginę, ładnie. Nie, nie powiecie, że nie. Mm, no ale dobra, to już jest win. I pyk! Easy win. I no dobra, Tombi to sobie będę pucharki nabijał. I czekajcie, ile to... Ojejku, sześć minut. To wiecie co? To już chyba będzie koniec tego odcinka. W sumie tego dokończenia. Ja tu zagrałem... Nie no, zagrałem dwie gierki, czy tam trzy, no. Więc spoko. <laughs> um, I dobra. E, to łapkujcie, <laughs> subskrybujcie i do zobaczenia do jutra, bo teraz dlatego, że nie było dużo odcinków, to będę chciał, żeby były codziennie, ale okej, dobra. To łapkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Pa! No i oczywiście mi nie wyszło, ale okej, do zobaczenia. Pa!